Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. No tego to jeszcze nie grali.
Walka będzie, tak, walka będzie zacięta, bo walka między mną a Łukaszkiem. Super linie.
Oj, powiem wam, że pomysł na odcinek od Kiniusi.
O dwa PLAYBOOKI. Od Kiniusi.
<laughs>
Mąż mówi, no zaszalałaś, zaszalałam. Dwie ostatnie pan Jacek miał. Najpierw wzięłam 20, ale później wróciłam po tą piątkę, co została się w kolekturce.
Panie Jacku, czy jakieś reklamacje ewentualnie uwzględnia pan?
<laughs>
<laughs>
Ojejku, uśmiech pana Jacka wszystko, wszystko wiesz, rekompensuje.
No to sprawdzimy.
Słuchajcie, ja zaczynam. No to dobra, to ja mam 14, ty będziesz miał trójkę. Tak położone, no to tak zacznę.
Niech tak będzie. Niech tak będzie, misia.
I zaczniemy.
No powiem wam, że zacny odcinek.
O. Piłka, okulary. No i ja zacznę, tu wygram, tak. Zacznę, wygram, o piłkę już mam. Okulary też są, więc nie jest źle.
Piękny start.
Po jednym, ale jest. Podkowa, ptak, zobacz. Patrz, patrz teraz, co się dzieje.
Ciach, ciach, ciach.
Podkowa i ptak.
Misia optymistka.
Jest podkowa, oczywiście. Ptak, zobacz.
Patrzcie, jak się wygrywa z łukiem. <laughs>
No. Powiem wam tak, ja już i tak jestem wygrana. Gwiazdka, popcorn. Gwiazdka i popcorn.
Czy rozwiniesz tę myśl, że już jesteś wygrana?
No jestem już wygrana. Gwiazdeczka, popcorn. A to zobaczycie dzisiaj na końcu odcinka.
Czyżby jakiś pewniaczek?
Ja nie wiem, ja jestem wygrana.
Chyba pewniaczek będzie.
Tęcza i krab.
Powiem wam, że kręcimy, to jest po 21. Ja wróciłem z drugiej zmiany. <clears throat> No i nie wiem.
Żonusia miała wolne, więc
I żonusia tu szalała dzisiaj.
sobie tutaj troszkę szalała. Tęcza, krabik i chyba wszystko. Ja czuję, że jestem wygrana. <laughs> Kości i kwiatek.
Kwiat.
Zobacz, co się dzieje. Widzisz? Co to znaczy pozytywne nastawienie?
Kilka opcji tu jest. A laczki to normalnie rozwalą system, już widzę. Trzy linie od razu. Tylko laczki. Traf laczki.
Sakwa lody.
A może to jest ta zdrapka z takich z cyklu cała.
<laughs> Sakwa jest, a lodów nie ma. Dobra. Ale jeszcze zobacz przed nami. Łódź i cytrynka. Cytrynkę mamy.
Cytrynka, łódź.
Cytrynka.
Sporo cytrynek.
Łódź jest cytrynką. I tu cytrynka.
Jeszcze. No, no, no.
No, no, no.
Całkiem, całkiem.
Serduszko i słonik. Jest słonik.
Są serduszka.
Jest serduszko. Proszę.
No, no, no.
No, no, no. Arbuz korona.
I ja już coś widzę. Ha, ha, ha.
Widzisz, co to znaczy pozytywne nastawienie?
Powiem wam, ale ja ci chciałem powiedzieć jedno.
Widzicie? Mówiłam, że jestem wygrana. Linia.
Brawo. Że ja i tak bym ci te playbooki oddał. Bo ja wiem, jak ty na nie czekasz.
Na to.
<laughs>
Biedronka kluczyk.
I ja już coś widzę.
Co to znaczy pozytywne nasta druga linia? Pięknie.
Trzecia!
Trzecia!
<laughs>
No. Parasol i czapka. Czapeczka. Czapeczka.
Niunia, to zabrakło ci chyba trzech symboli, bo nie było rowerka, nie widzimy.
Czterech słońca, księżyca, laczków.
A jeszcze słońca.
No, ale mam dwie linie.
No, piękna, piękna zdrapunia. Gdzie dwie linie?
Trzy linie.
Trzy.
Ja jestem zadowolona. Piąteczka. <gasps> 15.
No pięknie.
20.
Dwie dychy, misia.
Pobij mnie. Pobij mnie. L, L, L.
3 razy L, dobra.
Dwie dyszki. No cudo.
To ja zasiadam z moją trójeczką, kochani.
Zasiadaj.
Moja trójeczka. Brawo, brawo.
A jak tylko wszedł, ja mówię, nagrywamy odcineczek, to rano. Ja mówię, nie, dziś.
No, zobaczymy. Kochani, ja i tak miśce oddam te.
Nie, no jak wygrasz, to nie, kochani, jak wygrasz, to ty drapiesz.
Nie. Łódź krabik.
Jak będzie remis, to weźmiemy po jednym.
Łódź krabik, nie.
Jak wygrasz, to drapiesz. Widzisz, co to znaczy?
Łódź.
Ja już jestem wygrana i zobacz.
Pozytywne myślenie, kochani. I faktycznie wygrana.
Widzisz? A ty pewniaczek jakiś pewniaczek. Ja już czułam w kościach.
Sakwa tęcza. Sakwa. Sakwa kolejna i tęczy nie widać.
I widzowie zobaczą na koniec odcinka, jaki będzie wynik piękny.
Rower, lody. Lody.
No.
Rowerek, rowerek i lody. I chyba tylko tyle.
Bo ja ci nie pomagam, tylko już się rozmarzyłam. Co ja sobie wymienię za te piękne wygrane.
Balony. <laughs> Co ona tu kombinuje? No tego to jeszcze nie grali. Ja nie wiem, o co chodzi. Ja jestem w ogóle taki zbity, że już ja nic nie widzę tu. Ja tu normalnie się już gubię. Księżyc, balony. Nie dziwcie się, jak będę pomijał, po prostu ja już mam oczopląsy.
Zobacz, jak pięknie ci idzie.
Dobra.
No.
Serce i arbuzik.
Tu mamy arbuzika. Serce, serce. O, teraz fajnie wchodzą symbole.
No.
Te biedronki mnie tutaj korcą.
No to może będziesz miał.
Kochani, dzwonek i motylek.
Jest dzwonek.
Tu, tu.
I motylek też będzie.
Będzie, będzie. Fajnie. No to jedziemy. Czapka, piłka.
Będzie czapka.
Tak. Czapka.
Wszystko.
Tylko tyle. Kwiatek, parasol. Parasol, parasol. A kwiatka nie widać. Oj, ucieka, ucieka.
Oj, wyrywa się.
Czyżby coś tu skrywała. Laczki i popcorn. Laczki są, popcorn też.
Zobacz. Pięknie.
Laczki, laczki, popcorn.
Idzie.
I kochani, cztery ostatnie. No mi się to już tutaj szalała.
Korona, słoneczko.
Korona. Tak jest. Koronki. Słonka też były, ale. Ostatnie dwa, czy coś dadzą?
Mhm.
Oj, diamentu nie było.
Gwiazdka, diament.
Gwiazdkę tak, kojarzymy, ale zobaczcie, tu linii brak, czyli misia gratuluję.
Wygrałam!
U mnie Y, R i N.
Ale ja wygrałam. To tu posprzątamy teraz.
Brawo!
Tak, posprzątamy pięknie.
Brawa dla Miśki i w nagrodę. Haha. Miśki ulubione grube ryby.
Playbuczki!
No to sprawdzamy, co tu w nich.
To co? Zaczniemy od tej dwudziestki. Ona była pierwsza wzięta, bo 5.
A w paczce ile jest? 20? 25, aha.
Ale została piątka i ja poleciałam po tą piątkę jeszcze, bo ta ostatnia się została i poleciałam.
Naprawdę? Co ty gadasz?
Mówię, nie, no zostawiłam jednego, to... Tak. Bo mogę się przyznać, wydrapałam do kawusi w krzyżówce 3 dyszki i poszłam i wzięłam tego playbooka. A będziemy szukać 17, 22, 16 i 20.
Mogę. Super.
A mamy 2,
Lustro.
21, 12, 25 i 28. 18, 23, 15, 13 i 11.
I 11. No myślałem, że to już ta 17. Takie podobne takie.
Tak? Tutaj wierzymy w zdrapkę słońca do końca.
Dobra. Rubinowa.
Szukamy rubinku i siódemki.
I siódemek.
Na razie.
Na razie złoto, pierścionek, portfel, szminka, zegarek, kufer, worek, perła, perfumki i moneta.
Symbol. Kufer.
Oj, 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 bo nie pokazałam.
No to szmaragdowa.
No to tutaj trzeba trzech takich, nie, trzy siódemki.
Trzy siódemki, tak.
Raz.
I tylko raz. W grze pierwszej.
Tylko raz. Raz, dwa. Oj, prawie.
Prawie, prawie, już się rozkręca.
Raz, dwa.
I woreczek na końcu.
Tu. Raz.
I też tylko raz, kochani, gra piąta.
Raz, dwa, dwa.
Raz, dwa i szafir.
Raz, dwa.
Ja cię.
O!
Prawie, prawie. Widać w ogóle tą siódmą grę, bo ja tam nie kontroluję.
Raz. Widać. Ja kontroluję.
Okej.
Widać.
Ale zobacz, że tu jest szafirek, nie? Niby w szmaragdach, że tutaj nie umieścili szmaragdu jakiegoś.
Tutaj dwa takie same.
Tak jest. Dwa takie same symbole.
Moneta perła. Skrzynia perła. Moneta korona. Sztabka worek. Lusterko korona. Portfel i pierścionek.
Jeszcze trzy gry tu masz.
Pierścionek worek. Zegarek lustro.
Kufer złoto.
Kufer złoto.
Dobra. Lecimy do gry piątej. Topazowa siódemeczka.
No tu trzy takie same, a trzy siódemeczki mnożą razy dwa.
Razy dwa.
Szminka.
Plik dzwonek.
Tak.
Tu korona, szminka, perfumy.
Korona, szminka, perfumy. Róża, oj, różnie.
Tu w ogóle trzy różne. Zobaczcie.
Różnie.
No, nawet dubletu nie było.
Też trzy różne. No różnie idzie. <gasps>
<laughs> Hahaha, świnka. Ale tu coś wysokiego chyba miała, bo zobacz jaka piątka.
No.
Tu się wychylała już.
I
I dwa pierścionki nie wygrywają.
dwa pierścionki.
No to diamentowa. Pierwsza gra, szukamy wygrywającego symbolu. Będzie to złoto. A u nas
Portfel. Moneta. Lusterko. Szminka. Perła.
Perfumy. Zegarek i worek.
No dobra. A co mamy, kochani, tutaj w grze numer 2?
60, 310, 110.
No chyba dychy tu nie wygramy. <laughs> A jakie kontrolne? S, P i B. Trzy różne.
Różne.
No dobra, pierwszy playbook, pustaczek.
Pusty pustaczek. To do pustaczków.
To do pustaczków. Tutaj trochę ci od...
No to teraz będzie ta piątka, po którą wróciłam się.
No to zobaczymy, czy było warto, kochani. No, szukamy pięknych wygranych. Tutaj zostały, tak jak nam jeden z widzów pisał, chyba 3 razy po 50 tysięcy.
Ale mam brudnego paluszka, no wybaczycie chyba.
Wybaczą. Co będziesz szukała?
31, 23, 9 i 26.
O. No to ja ci życzę mojego miesiąca albo twojego dnia.
Dobrze. Mamy!
Mamy!
Wróciłam się!
Opłacało się wracać, kotuś, ale pięknie.
<laughs> 4,
Ale fajnie.
29, 1, 33.
30. Mamy 26.
Mamy! O, moja data, zobacz.
Super, ale się ułożyły blisko.
Dwójeczka, 17 i 15.
17 była chyba w tamtym playbooku. Tak jest, tam była 17.
Ale mamy wygranego playbooczka. Teraz to szukamy siódemek i rubinka.
Pierścionek. Zegarek.
Zegarek.
Złoto.
Złoto. Lustro. Szminka. Och, jak ja się cieszę, że ja wróciłam po tego playbooka.
Warto jednak było.
Tak czułam, muszę po niego wrócić.
Elegancko, elegancko. <laughs>
Monetka, kuferek.
Kufer. Na tej stronie nic.
Nie ma.
To nic. Jedziemy dalej.
To nic.
Szukamy dalej. Może w szmaragdowej siódemeczce.
Tu szukamy trzech siódemek.
Trzy siódemeczki.
Oraz.
Jedna i tylko jedna.
Teraz. Raz. Oj.
Znowu jedna, kochani.
Pojedynczo. Raz. Oj.
Ja nie mogę, zobacz mi się.
Pojedynczo.
Może od razu strzelisz.
Raz. O.
Czwarta gra i jedna siódemka w niej.
Raz.
Co to?
No nie wiem. O, pojedynczo.
Co to za playbook?
Co to za playbook?
Jakiś magiczny?
Raz, dwa. O, trzecia wygrana.
Jest! Dopiero przy siódmej grze pokazały się trzy.
To teraz tu.
Pięknie. Ametystowa siódemeczka.
Lustro perła. Worek złoto. Moneta portfel.
Zegarek, portfel. Korona, moneta. Kufer, perła. Zegarek, pierścionek. Lustro, korona.
No tu też nie będzie wygranej.
No nie będzie, nie będzie. Mamy trzy, tak?
To może w topazowej.
Mamy trzy wygrane.
Trzy siódemki poproszę, albo trzy świnki. O.
Dobrze.
Ja cię.
O!
Jedna, jedna.
Chciałem, zobacz. No tu dwie róże. Tu pojedynczo.
Pojedynczo. Trzy lusterka.
Czwarta wygrana.
Pięknie.
No.
Fajnie, fajnie.
Pojedynczo. Pojedynczo. Mamy piątą.
Trzy dzwonki dzwonią.
Pięknie. I tu.
I tutaj nic. Dobra.
Dobra, lecimy tu. Co tu będziemy szukać? Perfumek będziemy szukać. Zegarek. Perła. Pierścionek. Worek. Szminka. Korona. Kufer. I lustro. I tu nie ma, więc tu. Szuka.
Gra druga.
Oj. 300.
No tu niestety trzech takich samych nie znaleźliśmy.
Tu nie ma. To zaczynamy od wygranych.
Wracamy.
Co my tu mamy?
23.
23.
Piątka.
Piąteczka.
26 na dole. Druga piąteczka to już 10.
Tu nie ma.
Tu nie było. Na samym dole.
Tu na samym dole.
Dyszka. To już razem 20.
20. Tak. Tu nie było nic.
Nic.
I tu teraz.
Piątunia.
25.
I trzy dzwonki. Trzy dyszki!
Trzy dyszki!
Zwrócił się Playbook.
Zwrócił się, będzie na kolejne.
Brawo! Tak jest, kochani. 3 razy B.
BB, B, B, B.
Zgadza się. <laughs>
Mężuś, usiądź tutaj, chodź, słoneczko moje.
O, coś ona szykuje. Coś ona tu szykuje.
No to już 5 dyszek jest na wymiankę.
Ja nie wiem, po co ja tu siadam.
Nie wiesz.
Nie wiem.
Nie wie.
Ja nie wiem.
Potwierdzam, że nie wie.
Co ta miśka? O matko, w szafce. Co to jest? Krzyżóweczka?
No i Zmniejsz do naturalnego.
Na jedynkę?
Tak, tak.
O.
No i proszę, mężuś, wydrap ją do końca, ale sprawdź, co tu się zadziało.
O, czekajcie, co to jest? A ty tu nie wiesz, co tu jest?
No, ja nie wiem, bo ja jeszcze nie wiem, ile jest pod bonusem, jaki jest... No, sprawdź wszystko.
Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Czyli 20 zł.
Czekajcie, to może to przybliżę, bo to ja jestem w szoku. W pierwszej 20, w drugiej raz, dwa, trzy, czyli dyszka, 30.
30.
Raz, dwa, trzy, cztery i tu mamy mnożnik.
Czyli już jest 50.
Minimum, jest bonus i nie wiemy co w mnożniku. A kontrolne mamy przygotowane.
Nie.
Gdybyśmy się pomylili.
<laughs>
A przygotujemy.
Przygotujemy.
Kochani, ale to będzie znaczyło, to dlatego ty chciałaś dzisiaj kręcić.
Tak! <laughs>
<laughs> Bo ja mówię, dobra, za dnia nakręcimy te playbooki. Nie dzisiaj. Ja nic o tym nie wiedziałem.
No, jest.
To co, ja sprawdzam, jaki jest mnożnik, dobra?
Poczekaj.
Miśka.
Poczekaj, poczekaj.
O, fanfary. <laughs> Z trójeczką, krzyżóweczka różowytka. Ja nie mogę, ale zdrapka. To jest drugi raz u nas, że każda wygrana i bonus.
No już możesz.
To jest drugi raz u nas taka sytuacja. Dobra.
No, razy.
Razy 1, kochani.
Dobrze, czyli tu jest 50.
Na pewno 50. A ile jest tu?
Ile jest pod bonusem?
A wiesz, że ty zaraz lecisz?
A, no tak.
<laughs> To niby 6 dych? Tu można 6 dych wygrać?
Nie, nie można?
To co tu się stało?
Nie wiem.
O! <laughs> Kochani, coś tu żeśmy gdzieś...
No. I coś misia ominęła, ale już widzi, czy nie widzi?
Niunia.
Było F? Nie.
Nie było F. O ja.
L, G, Y, U.
U, tu jest wyraz, zobacz.
U.
Tu jest wyraz.
I 4, czyli 70 złotych.
Oh my god! Tutaj U w ogóle pominięte. <laughs> A jakie są kontrole na 70?
No to do kawy.
O!
Poczekaj. O.
Sprawdzamy. I tak będzie, kochani, pompony! <laughs> Wygrana, no gratuluję ci pięknej zdrapuni, kochani.
A.
Ale Miśka zaszalała, no. Drugi raz się zdarza u nas, żebyśmy mieli w każdej wygraną kontrolne O. Zobaczcie, jeden wyraz doszedł jednak, Artur.
No, Właśnie.
<laughs> Gratuluję ci, ale czekała na mnie, zobaczcie, no misiu, dziękuję ci pięknie.
<laughs> Żebyś wydrapał ją do końca.
Każda coś miała, bonus był i 7 dyszek na pomnożenie. Ale prezent od Miśki, ja nie mogę. Zaraz będziemy sprzątali.
No coś sobie do kawusi wydrapiemy za to.
Kochani, zaraz coś będziemy sobie tam może drapać do kawusi. No co tu wygrało dzisiaj? Czekajcie, piątka wygrała? Ten playbook?
No, 30 zł, czyli już mamy stówkę i 20.
Ten był wygrany.
120. Piękny wynik.
Ale pomnożymy to, kochani, na pięknych odcineczkach.
Tak.
Misiaki, pięknych zdrapeczek. Ja muszę wrzucić, bo mamy od Iwonki ze Szczecina piękne zdrapeczki. No to jak tam zobaczycie te mega linie, co Iwona nam wysłała, jestem w szoku. Ja jestem w szoku. Ale to chyba wrzucimy dopiero, Iwonko, w niedzielę po live'ie, bo nie chcę tych postów teraz tam przerzucać cały czas.
Mhm. Tak, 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 tak.
Także kochani, piękne zdrapeczki u Was. Gratulujemy, dziękujemy Wam za Wasze maile ze zdrapeczkami. Warto marzyć, warto wierzyć.
No oczywiście.
Są te zdrapki, wiadomo, są gdzieś poukrywane w tych paczuniach, ale szukamy.
Znajdziemy je. Znajdziemy.
Kochani, buziaczki dla Was.
Buziaki.
Pa, pa!
Pa, pa.